Kochani, dziś wróżba wyboru. <clears throat> Czy on wróci? Wybierzcie sobie kubkę. Mamy trzy kubki. I zaczynamy od jedyneczki. Czy on wróci? No kochani, tutaj jeżeli chodzi o jedyneczkę, były jakieś wiadomości, jakby kontaktowaliście się z tą osobą. Ta osoba tak naprawdę musiała dokonać wyboru, <clears throat> albo wy musieliście dokonać wyboru. Była przy tym walka, taka za wszelką cenę. Jedna z was, jedna z, z, z was, albo on, albo, albo ty po prostu, musieliście dokonać wyboru i tutaj była walka o to, najprawdopodobniej, żeby ten związek przetrwał, albo żeby ta znajomość przetrwała. Następnie niestety mamy tutaj rozpoczęcie całkowicie nowego projektu, tak jakbyście chcieli, kurczę, jeszcze coś zrobić w tym kierunku. Tak naprawdę, żeby jakbyście próbowali zacząć od nowa, ale jest tutaj zamknięcie całkowite tego etapu, tej znajomości. I ta karta jest ostatnia. Były tutaj jeszcze właśnie jakieś wiadomości, a tutaj mamy na końcu śmierć. I śmierć tak naprawdę zamyka ten rozdział bezpowrotnie. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale widzę tutaj dużo walki tak naprawdę. I to jest taka walka za wszelką cenę, tak naprawdę. To chyba nie jest nic dobrego, co nas w życiu może spotkać. Taka walka, bo to znaczy, że jeżeli jedna z osób walczy, no to chyba tak naprawdę mm, nie ma, nie ma tu ani nowego początku, jest tylko na pewno zakończenie. To takie przedłużanie, mam takie wrażenie, przedłużanie jakby swojej agonii. Ta osoba nie wróci, kochani. Tu jest śmierć, ta śmierć zamknie, wyczyści kompletnie rozdział, który był wcześniej. Tak, nie ma tu jakby nadziei, absolutnie. No dobrze, zobaczmy teraz dwójeczkę. Czy ta osoba wróci? No muszę powiedzieć, że ta osoba raczej nie wróci, dlatego że mamy tutaj w dwójeczce tak naprawdę sąd ostateczny, czyli wyczyszczenie jakby sytuacji, która gdzieś tam między wami nastąpiła. Mamy tutaj smutek kobiety tak naprawdę i to są dwie bardzo złe karty, które mówią nam o złamanym sercu i o dużym braku takim emocjonalnym. Mało tego, widzimy tutaj w tych kartach, że Mężczyzna typowo poszedł w zarabianie pieniędzy, czuje się w ogóle bardzo takim zaradnym życiowo mężczyzną i no, ma tutaj nowy projekt, czyli tak jakby w ogóle nie oglądał się za siebie, tylko tak naprawdę poszedł w kierunku zarabiania pieniędzy i nowego projektu, tak? No myślę, że tutaj mm, generalnie na dzień dzisiejszy nie mamy na co liczyć, e, dlatego że pokazuje się ten sąd ostateczny, który mówi o tym, że no, mm, sąd ostateczny takie rozliczenie danej sytuacji i po tym sądzie ostatecznym następuje tylko i wyłącznie zmartwychwstanie, tak? Czyli rozliczamy sytuację i idziemy dalej. I tutaj widzę właśnie to złamane serce kobiety i bardzo duży brak emocjonalny, taki, taki brak miłości. Ten mężczyzna po prostu wybrał nawet nie kobietę, nie nowe życie, tylko po prostu poszedł w, jakby w kierunku kariery, poszedł w kierunku pieniędzy, nowego projektu, tak? Zajął się, porzucił to, co było wcześniej i zajął się po prostu zarabianiem pieniędzy i taką nową ścieżką życia jakby. I zobaczmy trójeczkę jeszcze. Kto wybrał trójeczkę? A tutaj bardzo ładnie, ponieważ w trójeczce, kochani, mamy przemyślenie. Kto wybrał trójeczkę, to tak. Mamy tutaj pustelnika, czyli jakby przemyślanie spraw, takie cofanie się do takiej, do takiej energii, że ja muszę po prostu skupić się chwilę, pomyśleć, wyciszyć się, odsunąć się od ludzi, bo czuję tak naprawdę, że nie mogę zrobić kroku naprzód. Przy tym tak naprawdę są jakieś spotkania o zmroku tak naprawdę. Ja nie wiem, czy to nie było spowodowane tym, że spotykaliście się z tym człowiekiem w tajemnicy, tak naprawdę. I mamy tutaj, że ta osoba nie mogła dać kroku do przodu, tak? Nie mogła się jakby wyrwać. Tak, dwójka mieczy pokazuje mi bardzo często, że my jakby jesteśmy w ogóle w bardzo trudnym związku, że ta osoba jest w bardzo trudnym związku i w ogóle ta w tym, osoba w tym związku jest wykorzystywana. Ja mam takie wrażenie. Dlatego ona nie umie się tak naprawdę wyrwać z tego związku, bo czuje się jakoś, nie wiem, odpowiedzialna bardzo za ten związek, gdzie ten związek nie daje generalnie w tej dwójce mieczy temu człowiekowi nic dobrego, absolutnie. Wręcz ta osoba jest dla mnie zawsze wykorzystywana, jeżeli chodzi o związek. Być może to jest właśnie na takiej zasadzie, że ta osoba spotyka się, tak, z wami gdzieś tam o zmroku, w tajemnicy przed wszystkimi. Ale już, kochani, że tak powiem, kolejne karty pokazują nam, że ta osoba jednak zdoła przezwyciężyć to wszystko.
I tak naprawdę wyjdzie w kierunku świata i odzyska jakby pełnio, pełną moc, tak jakby miała się wyzwolić tak naprawdę z tego związku, z tej, nie wiem, z tego swojego takiego me- mentalnego, błędnego koła, bo to może być też na zasadzie, że ta osoba ma sama robi sobie pewne przeszkody, tak? Sama źle myśli, sama jakby narzuca sobie jakieś blokady, ale widzę tutaj, że no, ta, myślę, że ta osoba wróci i to z wielką pompą tak naprawdę, tylko potrzebuje tego czasu jakby na wyciszenie się, na przemyślenie pewnych spraw. I mamy tutaj ten świat, który mówi o tym, że otwierają się te światy jest w ogóle możliwości i dzięki tym, tym możliwościom naprawdę możemy wiele, tak? I ta osoba uświadomi sobie, że, że ten świat to takie spełnienie marzeń i, i że ma bardzo dużo różnych opcji do wyboru. Tak naprawdę ona sobie to uświadomi i odzyska jakby moc. Ta karta mocy mówi o tym, że jesteśmy naprawdę w pełni sił takich witalnych, umysłowych i, i w ogóle czujemy się w ogóle no, królem życia tak naprawdę. Więc no, w trójeczkę, jeżeli chodzi o trójeczkę, to ta osoba wróci i to powiedziałabym, że wróci z taką wielką pompą. Pozdrawiam, kochani, do usłyszenia.